Dobra, panowie, z tej strony druga część misji Janosika trzysta w nicości.
O Jezu, od początku.
Znowu tutaj, no.
To może nie od początku, bo alarm jest.
Ja wiem, strzelaj, strzelaj, bo, bo umierają.
Na sali. Nie ma takiego uciekania.
Umarł. Każdy, nie?
Wszędzie jest butle z gazem.
No nie wiem, zostawiają. No i znowu niby nie ma.
Niby nic.
Tam coś wybuchło.
Też sobie strzelam. Dobra, chodź, idziemy bokiem teraz. Wkurzyłem się na nich. Coś mi widzi dalej. Jakiś han.
To chodź może tym, może tym tunelem chodź.
No właśnie taki mam teraz plan. Coś wybucha. Ale patrz, jaki solidna. Widać, że ta konstrukcja jest...
Jest!
To jakaś porządna konstrukcja.
Strzela!
Ja idę na górę.
Nie wiem skąd.
Wszędzie. Kurwa. To pa- powinien spaść z tych schodów i się poturlać. Jezu. To za pata...
No gdzie? Się wierci. Wszedł.
Co za patałachy.
Umarł.
Kurczę, blade. I co tu się oddziela w ogóle?
Ładuję.
Żyjesz tam? Ty weź mnie zostaw.
Kręcą się w kółko.
Pogubili. O, w końcu. Gdzie oni strzelają? A to ty chyba tak strzelasz krzywo.
No.
Dobra, chodź. Jeszcze jakiś żyje. Dobra, chodź na piętro niżej. Rozejrzeć się. Za kim lub czym. Aż znajdzie mnie. No nic, dobra, niech mnie znajduje.
Hy!
Dobra, bierz, dawaj, dawaj.
O, wybieg! Wybieg stamtąd!
Wszyscy biegną.
Z tyłu! Co tu robi?
Olej ich, oni... Biegnij, bo mi umrą.
Za tobą był, kucał.
Dobra, biegnij. Dawaj, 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 bo Hansy giną. Dawaj, teraz sprintujemy.
No, sprintowałem już.
Nic mi się skończył.
Po co się?
E, teraz y, prawo.
Chodź w życiu!
No. Teraz tędy. No to jakiś Hans powinien zaraz biec.
Puść!
Nie no, spoko, nic mi nie jest. Dobrze, że pytasz.
Takie wybuchy nie robią na mnie wrażenia.
Czekaj na gracza.
Zaliczono.
Dobra, teraz spierdzielamy. Snajper.
Co on tam robi?
Zszedł. Aha. Ty, to są jakieś pociski przeciwpancerne. Eee... Janusz.
Ożysz.
Cich.
Eee, za, zachodzą, zachodzę.
Drugi. No jest mi, dlaczego ich tyle samochodów tu przyjeżdża. Ciekawi mnie jedno.
Co?
To wybucha!
Ciekawe. Nie wiem.
Ale to... Dym się zrobił. O kurczę. Kurde. Jestem ranny.
Biegnę.
No zabij się najpierw.
Co ty tam robisz?
Siedzę sobie.
Co?
Zachciało mi się podpoczywać. Po lewej gdzieś pobiegli. Jest tego M P czterdzieści to celniejsi niż ja ze snajperki. Dobra, koniec tematu. Hmm, dziwne.
Hmm?
Nie mają zbiorników z paliwem.
No też tak patrzyłem, bo chciałem wysadzić, nie? I nie wiem. Bez paliwa jeszcze. Na powietrze.
Dobrą nadzieję.
To idziemy.
No i beze mnie.
<laughs> Zostawić.
Tak zawsze.
Dobra. Po jednym failu udało się zrobić misję. Znowu mój wynik jest genialny po prostu.
Fail.
Ale tak to jest. I dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam.
Jest jakiś...
Janosik Czysty.